Lekarze z całego świata biją na alarm. Notuje się niepokojący wzrost liczby zachorowań na raka wśród pacjentów poniżej 50 roku życia. Sprawa ta jest szeroko opisywana w mediach, a skala problemu wydaje się obecnie zatrważająca. Spójrzmy jednak na dane. Roczny wskaźnik zachorowań na nowotwory wśród Brytyjczyków w wieku 25 do 49 lat wynosi 162,4 przypadków na 100 tysięcy mieszkańców. To ponad 22% więcej niż w latach 90. XX wieku. Podobne tendencje obserwuje się na całym świecie, a według badań opublikowanych w czasopiśmie BMJ Oncology na przełomie lat 1990-2019 zapadalność na raka we wczesnym stadium wzrosła aż o 79%, a liczba zgonów z tego powodu o 27%. Lekarze i naukowcy doszukują się obecnie przyczyn tego niepokojącego zjawiska. Wymienia się chociażby ulepszone metody diagnostyczne, predyspozycje genetyczne, zmiany w stylu życia i nieznane jeszcze czynniki środowiskowe. Jednak zdaniem ekspertów kluczową rolę mogą odgrywać drastyczne zmiany w składzie odżywczym żywności, do jakich doszło w ciągu ostatnich 70 lat. Badania prowadzone w wielu krajach świata wykazały, że zawartość składników odżywczych, takich jak wapń, witaminy A, B1 i B2 czy żelazo, zdecydowanie spadła w popularnych produktach spożywczych, takich jak brokuły czy ziemniaki. Przyczyną tego zjawiska ma być m.in. uprzemysłowienie rolnictwa. Zdaniem naukowców długotrwały brak kluczowych witamin i minerałów w diecie może być głównym czynnikiem odpowiedzialnym za wzrost zachorowań na choroby przewlekłe, w tym m.in. nowotwory. Badania pokazują, że odpowiednio dobrane suplementy diety mogą hamować rozwój komórek rakowych i zapobiegać nawet przerzutom. Wobec tych alarmujących doniesień naukowcy i lekarze apelują do rządów o pilne podjęcie działań, które mogłyby odwrócić groźną tendencję. Wśród propozycji znajduje się m.in. promocja rolnictwa ekologicznego, dostarczającego żywność bogatszą w składniki odżywcze. Niektórzy badacze nawołują również do ograniczenia stosowania kontrowersyjnych szczepionek mRNA, które mogą istotnie utrudniać naprawę uszkodzeń DNA i w niektórych przypadkach prowadzić do rozwoju chorób nowotworowych. Cała ta sprawa jest oczywiście badana na bieżąco i tylko kompleksowe podejście do tego problemu może pomóc w zatrzymaniu niebezpiecznej epidemii raka, zanim zbierze ona kolejne żniwo.